Cześć. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć o takiej sytuacji, która myślę, że jest bliska wielu terapeutom i rodzicom. Kiedy przychodzi do specjalisty mama, która jest cała w lęku, dlatego że może jej dziecko nie je, może jej dziecko nie potrafi ssać piersi, może bardzo dużo wymiotuje, ma dużo odruchów wymiotnych. W zależności od tego, jaką działką naszą się zajmujemy, no to zapewne postaramy się sprawdzić umiejętności dziecka, czy te z zakresu integracji sensorycznej, czy te, jeśli chodzi o umiejętności orofacjalne, czy jakieś inne. Ale bardzo często zwrócimy uwagę na lęk mamy i wydaje się naturalne takie myślenie, skoro ta mama tak bardzo się stresuje, to dziecko zapewne będzie czuło ten stres i to będzie negatywnie wpływało na cały proces karmienia i w ogóle terapii karmienia później. Możemy ulec pokusie, my jako specjaliści, w takim myśleniu, że gdyby mama się nie stresowała tak bardzo i nie bała, to dziecko też będzie dużo bardziej spokojniejsze i wszystkie te procesy związane z karmieniem będą przebiegały dużo łatwiej. Ale jest to myślenie życzeniowe, chociaż ma swoje podstawy, to jest prawda, że im większy spokój u rodzica, tym większy spokój u dziecka. Natomiast no, nie działa to w formie życzenia. Kiedy mama już przyjdzie z dużym poziomem lęku, to zapewne ma on swoje uzasadnienie. On jest adekwatny albo do jej historii związanej z dzieciństwem, związanej z byciem rodzicem, albo do historii dziecka. W takiej sytuacji próba obniżania lęku u mamy jak najszybciej będzie przypominała walkę z czymś naturalnym, potrzebnym i adekwatnym. W związku z tym takie słowa w stylu proszę się tak bardzo nie stresować, musi się pani uspokoić, to od pani bardzo dużo zależy, pani jest za bardzo roztrzęsiona i dziecko to czuje, mogą tylko pogłębiać poczucie winy i tak naprawdę nawet wzmacniać poczucie lęku u mamy. Co możemy zrobić w takiej sytuacji? Niezależnie od tego, czy dziecko potrzebuje wsparcia, czy z zakresu integracji sensorycznej, logopedycznego, medycznego, czy go nie potrzebuje, to jeśli widzimy duży poziom lęku, to jest on jakby taką trzecią osobą w gabinecie. Więc spróbujmy popatrzeć na tą sytuację z nieco innej perspektywy. Mamy mamę, która przychodzi z lękiem i dziecko, które również już ten lęk w sobie ma. To dziecko kompletnie nie ma umiejętności, doświadczeń ani wiedzy, żeby sobie z tym lękiem poradzić, z tym poziomem pobudzenia. Ono potrzebuje właśnie mamy, która ma bardzo podobny poziom lęku i pobudzenia. Właśnie ta mama z dokładnie tym poziomem lęku, jego mama, jest mu najbardziej potrzebna, bo to ona może mu pokazać dosłownie na sobie, co z tym lękiem można zrobić i w ogóle, że można go czuć, można go wytrzymywać, można go pomieszczać. To dziecko nie potrzebuje nagle nowej mamy albo mamy, która nagle jest super spokojna, bo ono samo jest bardzo pobudzone. Przeżyło coś, doświadczyło czegoś, a może nadal doświadcza i naprawdę jest pełne lęku, niepokoju, jest w nim dużo stresu i ono potrzebuje poczuć, doświadczyć, zobaczyć, jak jego opiekun radzi sobie z tym lękiem i z tym niepokojem. Popatrzenie na to w taki sposób pomoże nam poczuć, że ten lęk u mamy naprawdę jest mile widziany. To, co możemy zrobić, to pomóc mamie zauważyć ten lęk i stworzyć taką przestrzeń, która pozwoli jej poczuć, że to jest w porządku, że ten lęk nie jest w żaden sposób wrogiem. Czyli jeśli mama zacznie go w ogóle oglądać, pozwoli sobie go czuć, zauważać, gdzie ona go czuje w ciele, jak on się wyraża, w jaki sposób ona się zachowuje, że ten lęk jest widoczny. Jeśli ona to wszystko będzie mogła zobaczyć, bo będzie czuła, że to jest w porządku, a nie będzie miała takie komunikaty, żeby go ukryć, jak najszybciej schować, jak najszybciej sobie z nim poradzić, to będzie mogła zacząć go widzieć w sobie najpierw, powoli, powoli oswajać się z nim, a za jakiś czas będzie mogła nauczyć się zarządzać tym lękiem. A później będzie mogła dokładnie zrobić to samo z lękiem u swojego dziecka. Zobaczyć go, ale nie w taki sposób, no już, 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 już ja się nie stresuj, tylko okej, widzę, jak tobie jest trudno, wiem, jak to jest. Naprawdę możesz tak się czuć. To ma sens. Rozumiem, jakie to było wszystko dla ciebie trudne. Ona będzie w stanie to zrobić z głębi serca, bo sama mogła tego doświadczyć. W taki sposób lęk może zostać powoli oswojony i tego procesu nie da się zrobić tak naprawdę w gabinecie. On może wydarzać się właśnie w relacji mama-dziecko, dlatego mama z wysokim poziomem lęku jest dokładnie taką mamą, której na dany moment potrzebuje jej dziecko. Tak więc jeśli jesteś lekarzem, neurologopedą, terapeutą integracji sensorycznej, czy jakimkolwiek innym specjalistą, który ma kontakt z bardzo zestresowaną mamą albo mamą pełną lęku, to pamiętaj, żeby postarać się unikać komunikatów, które sugerują, że ten lęk natychmiast powinien zniknąć u mamy i że on w jakiś sposób bardzo, bardzo szkodzi jej i dziecku. Znajdź sposób, żeby ta mama poczuła się Dokładnie tą mamą, której potrzebuje jej dziecko, bo oni mają wspólną historię. Jeśli czujesz, że na tą chwilę to jest dla Ciebie trudne, poprowadzenie rodzica w taki sposób, to skieruj go do specjalisty, który pomoże mu w tym zakresie, a Ty przyglądaj się, jaką Ty masz relację z własnym lękiem. Czy Ty swój lęk też próbujesz chować pod dywan, jak najszybciej go uśmierzać? Czy może uczysz się go rozumieć, oswajać, pomieszczać? Nasze umiejętności bycia z rodzicem w lęku, a potem z dzieckiem w lęku zaczynają się od nas samych i od tego, jakie my mamy relacje z własnym lękiem.